Siema, siema, jestem Oskar. W dzisiejszym odcinku już robimy misję fabularną i się już nie bawimy w nic. E, robimy teraz. Witamy na pokładzie, porozmawiaj z Juanem w kantynie. A w na, z nami w kooperacji jest pan Bananuś.
Dzień dobry.
No, więc idziemy. I już się nie będziemy bawić w żadne biura gier, czy tam bazy, wiecie o co mi chodzi, o te laboratorium ich. Teraz będziemy się bawić w kooperację. Dasz radę?
Ja nie dam.
No? Ty nie dasz. No, to jest mi się jeden. A.
Na pewno? Tak, na pewno. Dawaj. Miki! Miki!
Juan Reiner?
Zgubiłeś się? Nie wzywaliśmy kelnera.
Miałem cię znaleźć. Z rozkazu Meyer i dowódcy. Nazywam się...
Wiem, kim jesteś, Aiden. Od tamtego mordobicia z renegatami pół kantyny chce tu nazwać po tobie swoje słodkie latorośle. W tym obecny tu Wini. Ale przerwałeś nam konsumpcję. Przedstaw sprawę jednym zdaniem, a potem proszę, rozpłyń się, jeśli łaska.
Wiesz dobrze, o co chodzi. O lampy U V. Meyer mówi, że wisisz stróżom prawa dostawę.
I myślisz, że szczekaniem zrobisz na mnie wrażenie? Naczelny buc Jack myśli, że wyśle swojego terierka i wszyscy będziemy sikać ze strachu. Ale czego oczekiwać? Nie odróżniłby szampana w kryształowym kielichu od wody w psiej misce. Nie ma za grosz dobrego smaku. Zgadzasz się, Winnie?
Ech, nie wiem.
Nie bój się. Przecież Jack nie wparuje tu, żeby cię powiesić. Przynajmniej na razie.
A...
A, Vinny, kiedy dorobisz się kręgosłupa? Chcesz mojej uwagi, Aiden? Pokaż, że na nią zasługujesz. Co możesz mi zaoferować?
Co powiesz na sąd wojskowy? Matt mógłby to załatwić.
Sąd wojskowy? Nie masz pojęcia, do kogo mówisz, co? Kto dogadywałby kontrakty z dostawcami? Kto karmiłby armię, zaopatrywał ją w broń i ubrania? Tydzień mojej nieobecności i stróżowie prawa zostają z niczym. Zaopatrzenie to wszystko. Próbuj inaczej. Tym razem bez improwizacji.
Ech, ech.
Słuchaj, mogę ci pomóc tak samo jak Matowi.
Nie wątpię. Podobno jesteś pielgrzymem. Ale jesteś tu nowy. To, że kilku wieśniakom rozwalisz czerepy, nie znaczy, że wszyscy zaraz wezmą cię na barana. Z ludźmi trzeba działać subtelnie. Każdy ma coś, na czym mu zależy, swoją cenę. Ta gadka jakoś mnie nie przekonuje. Próbuj dalej.
Mhm.
Twój czas się skończył. Nie zainteresowałeś mnie.
Dobra, czego byś chciał, Juan?
Jak to się nie zainteresowałem, typie?
<laughs> Jak to mówią, skoro musisz pytać o cenę, to znaczy, że cię nie stać.
Mnie na wszystko stać, typie.
Ze swoim metalem.
Możliwe, dobra. Przywalę mu kiedyś.
I jak? Udało ci się dogadać z księciuniem?
Takiego typa jeszcze tu nie spotkałem.
Mówiłam ci. Zajrzyj do mnie. Pogadamy.
I wracamy.
A, ona ma do góry.
Widzisz? Raz wchodzimy, potem wchodzimy, a potem wchodzimy.
No, przynajmniej się dotle, dotleniamy.
I don't know. A chwila miałem sobie ulepszyć postać, ale nie zapomniałem, dobra, to po dialogu.
Niech zgadnę. Wpieprzał pięć dań i zabawiał się z młodymi dziewczynami.
Z młodym chłopakiem, ale reszta się zgadza.
Niezłe z niego ziółko.
Muszę znaleźć na niego sposób. Jack potrzebuje lamp, a Juan nie współpracuje.
Hmm, to może być trudne. Juan nie słucha się Jacka, więc możesz mieć z nim ostro pod górkę. Ma autorytet i własnych ludzi i uwielbia demonstrować to Jackowi.
Co by go przekonało?
To co każdego. Łapówka. Lubi dzieła sztuki, świecidełka, drogie gówna sprzed upadku. Kiedy zobaczy coś, co miało jakąś wartość, nie umie się powstrzymać. Zero samokontroli.
Hmm. Skąd coś takiego wytrzasnąć?
Słyszałam, że w penthouse'ie przy Liberation Passage mieszkał stary Polak. Mówią, że zbierał dzieła sztuki. Możesz tam sprawdzić. Można się tam dostać tylko na paralotni, więc coś mogło się zachować. Będziemy w kontakcie, poprowadzę cię.
A ty? Wybierasz się na polowanie?
<laughs> Nie, na imprezę. Dziś urodziny Daniora, a nigdy nie wiadomo, kiedy lista gości pokryje się z listą celów. Może wpadniesz, kiedy załatwisz sprawę z Juanem.
Danior chyba mnie nie lubi.
<laughs> On nikogo nie lubi. Będziemy w kontakcie.
Pytanie do ciebie. Kogo wybierałeś?
No.
E, Mata czy tego typa, co teraz gadaliśmy?
Ym, wybrałem mat, znaczy jak Joanna weźmiesz, to dłużej będziesz do, będziesz dłużej czekać do wieżowca V N C.
W sensie mi chodzi, z kim lepiej współpracować, z Matem czy z tym typem? Komu wtedy pomagałeś? Dobra, zaraz będziesz wiedział, o co mi chodzi. Zaraz będzie ten dialog i ci powiem. Czekaj, bo tu mam skrzynię. Znaczy nie tą skrzynię, wiesz czym, tylko skrzynię normalną, co nie? Ze zapasami. Jesteś?
Jestem.
Bo się nie odzywasz i myślałem, że już padłeś.
Nie. Ja, znaczy, szczerze ci powiem tak, że jak, jak lubisz tego, jak on miał Hakona,
Nie strasz mnie. Miałem ci przywalić teraz. Mata, Aidena. Hakona uwielbiam!
no to, mu, to nieważne z kim weźmiesz sojusz teraz, to musisz zabrać y, Franka y, w wieżowcu V N C w tej misji. Musisz zabrać, musisz dać Frankowi dostęp do wieżowca. I wtedy spotkasz Hakona. Tylko tyle ci mogę powiedzieć.
Tylko że jeśli ja mam go zabijać, to ja nie chcę się z nim widzieć.
Um, tam też jest później wybór, czy go zabić, czy nie, więc będziesz mógł zdecydować.
Ja go nie chcę zabijać, nie ma mowy.
No to, no to nie zabijesz.
Za żadne pieniądze. Przywiązałem się do Hakona, no kurde.
On wygląda tak przyjaźnie. Więc, no, więc mówię ci tyle, bo wiem, że po prostu go lubisz.
Uwielbiam, a nie lubię.
Więc dlatego ci, dlatego ci o tym powiedziałem, że to nie ma znaczenia. Po prostu mu, wieżowcu V N C musi Fra-, Frankowi dać dostęp do radia.
A komu tam jest do wyboru dostęp do radia? Bo mi akurat nie chodzi o radio.
Jack, Jack, Jack Matt, no i Frank. Czyli nocny biegacz, ten co cały czas pije.
A to teraz tu, dobra, wiem. Dobra, znam sposób na dostanie się tam. Musimy wejść na przed nami budynek jeden, tutaj przed nami.
Dobra. No i tylko tyle.
Ten tutaj.
No i tylko tyle ci powiem, bo to nie ma znaczenia.
Hmm.
Jak chcesz.
Wchodzimy na ten budynek, na który jestem.
A z, a z Juanem, czy jak on tam ma, to jest trochę dłużej będzie ci trwało do, jak, jak chcesz wejść do wieżowca.
Tym dłużej, tym lepszy odcinek! Idiota!
Zabijesz się? Dobra, żyjesz.
Żyję, spokojnie. A tak jeszcze idiotą to jeszcze nie jestem.
O, tu. To będzie dobry dostęp.
A, tutaj mogę normalnie wejść. Jestem idiotą, faktycznie.
Do widzenia, zombie.
Dobra, ja już jestem... O! Na jednym piętrze będzie trochę skrzynek. Bo już tam widzę jakieś niebieskie skrzynki.
Dobra, kochani, musimy się tam dostać. Okej. To jest tu. O! Tutaj jest fajny pomysł. Mam fajny pomysł, jak się dostać już na dach. O. A, już wiem, jak się tu dostać, dobra. Jesteś?
Jestem, tylko pociąg. I pierwszy raz widzę w tym, tych jakby wiesz, w tych zapasach widzę perfumy. O, tu masz skrzynkę.
Jaką?
Niebieską, tam są rzeczy do...
A tutaj trzeba wejść.
Jak ci idzie?
A tam
Co nie?
Dotarłeś?
są rzeczy do, tam są rzeczy do sprzedania.
Jeszcze nie. Jestem przy budynku, ale...
Cii.
Jak miałem się dostać na górę?
Użyj szybu. Powinien być na dachu. Kiedy tam dotrzesz, stań na nim i otwórz paralotnię.
Nie ma tu żadnej skrzyni.
Podejrzane.
Tam była.
Wymień ostatnią niepodejrzaną rzecz, jaką robiłeś w tym mieście.
Nic tam nie widziałem.
Fakt.
Coś jakby widziałem skrzynię, a już ją otwartą.
No bo otwarłem ją.
A, no to coś tam wziąłem. Chwila. Wiem, że to jest gdzieś nagranie. Tylko gdzie to już nie pamiętam. Ale wiem, że było gdzieś tu nagranie do trofeum.
Trzeba tu w serio du- trochę dużo spędzić tu trzeba.
Nie, nie trzeba. Bo ja znam już.
Ale w tej grze jakby.
Nic tu nie zostało.
A.
Żeby wszystkie trofea mieć.
Daniel mówił, że powinno. Szukaj dalej.
O, przestań czytać. A, X-em.
Obrazy zabrał, ale dla Jessiki miejsca nie starczyło. Ha, romantyk jak skurwysyn.
Jessiki.
Dobra, my tutaj będziemy wychodzić na dach. Ale zostaw tu, bo ja chcę to otworzyć. Okej?
Dobrze.
Ja. Czekaj, nic tutaj nie rób, na razie muszę znaleźć tu nagranie.
A, chyba lista tego, co zabrał.
To chyba tu będzie to nagranie.
Juan byłby zadowolony.
Nie, nie, nie te nagrania, nie te. Takie do trofeum, wiesz. Te takie...
No to na dole.
No pamiętam, że... O, tu, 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 tu. Tego szukałem.
Czy tego nie widzę, bo już to pewnie zebrałem.
Mhm. Tego, tego czego szukałem. Dobra, wracam na górę. I teraz możemy to przeszukać, te miejsca.
Wiadomość z godziny siedemnastej trzydzieści sześć.
Co ty robisz?
Udaję małpę.
Lawan, chyba coś znalazłem. Mieli pod niego podstawić śmigłowiec. Zanieśli wszystko na dach. Idę tam zajrzeć.
Powodzenia.
Nawet szybko.
Wiem, że coś jeszcze na dachu było. Jakieś śmieci. A to chyba nie tu, tylko bardziej tam. O, tego szukałem.
O kurwa, nie ma już żadnych obrazów. Wszystko zostało zniszczone. Lawan?
To jeszcze mu coś tam zostało.
Znalazłem bogacza, ale po kolekcji ani śladu. Lawan? Hej, jesteś tam?
Jezu, Aiden, mówiłam ci, że wychodzę.
Dobra, krótka piłka. Nie ma tu nic poza jedną butelką whisky i jedną wódki. A przynajmniej ta whisky jest dobra.
Juan lubi dobrą whisky. Może jeśli go schlejesz, to trochę się wyluzuje.
Dalej jest w kantynie?
Widziałam, jak wychodził. Podobno wraca na statek do swojej kwatery głównej.
Okej, ruszam tam.
A, słuchaj, ta wódka. Danior bardzo lubi wódkę. Jeśli planujesz wpaść, ale pewnie nie. Tak właśnie się robi, jeśli naprawdę chcesz poznać to miasto. Tylko mówię.
To co teraz?
Teraz jest niezależne, co wybierzesz, po prostu to i tak będzie ta sama fabuła. A jak pójdziesz do Daniora, to po prostu dowiesz się trochę o przeszłości, możesz się dowiedzieć o przeszłości Lawan.
Do Daniora mówisz?
No, to, to nie, ale jak, jak pójdziesz do Daniela, później do Joana, do Joana, czego on tam ma, to się nic nie stanie.
Idziemy do Doniara. Do Daniara.
No, dobry wybór.
Prowadź mnie.
No to... Teraz musisz tutaj skoczyć.
To jest dwójka, no to tam.
No, do dwójki idziemy. A.
Spadnę chyba. A, czekaj, zapomniałem coś zrobić, wiesz? Kondycja, zwinność, ulepszenie. Umiejętności i zwinność. Piąty poziom.
Ja mam na, ja mam na fulla jeszcze taki malutki ten pasek, taki malucieńki. Musimy, musisz otworzyć, musisz sobie pootwierać zrzuty, żeby zrobić lepszą paralotnię sobie.
Jestem idiotą. O, nocna aktywność. Tutaj zrobimy sobie nocną aktywność kiedyś.
No. Mocna aktywność, później wyrzuty znaleźć,
Mm.
żebyś sobie mógł paralotnię ulepszyć, a później hak i lampę U V.
Po co poszłeś? Chciałem się tepnąć.
No.
Wszystkiego najlepszego, Danior.
O, jednak przyszedłeś.
Proszę, z okazji kolejnego roku na tej planecie.
Czego ode mnie chcesz, gadzio?
Co masz na myśli?
Czego potrzebujesz? Dlaczego nagle dajesz mi prezent?
Lawan mówiła, że masz urodziny, więc pomyślałem...
Rozumiem pojęcie prezentu urodzinowego. To heres Dynało.
A... Okej, słuchaj. Wszystkiego najlepszego.
Przegrałem zakład. Ale przynajmniej mam coś na pocieszenie.
Zakład?
Nieważne, Lawan jest przy barze.
Aiden! Przyszedłeś!
Czyżbyś nie chciała, żebym przychodził?
Zgarnę butelkę, nadrobisz zaległości.
Ro? Po służbie, he?
Słuchaj, wiesz, jak stresujące to wszystko bywa. Dostajesz rozkazy, te nie mają sensu. Nieustannie walczysz z czasem.
A, rozumiem, wierz mi.
No, udało ci się. Lawan wygrała.
Wygrała? Chodzi o jakiś zakład?
Tak, z Daniorem. Ona była pewna, że przyjdziesz, on niespecjalnie. To wygląda niemal tak, jakby jej zależało. Niezwykłe.
Masz, Aiden. Pij! Najlepsza gorzała Nikolasa. Mieliśmy właśnie zagrać w grę.
Nie, Lawan, nie mieliśmy. Daj spokój. Odpadam.
Tak, ja też odpadam. Wystarczy mi chlania.
Banda przegrywów. Aiden, a ty grasz?
No zagrajmy, nic nam nie zaszkodzi, co nie?
Tak, bo, wa- tak, bo właśnie tu będzie o przyszłości Lawan. Jak zadasz dobre pytanie.
A jeszcze najpierw spytamy w co.
W co?
No.
Nie bierz w tym udziału. Skończysz nawalony i upokorzony.
Aiden, im dłużej będziemy gadać, tym więcej damy czasu tej zrzędzie na wycofanie się. Grasz czy nie?
No gram! A czy dzik w lesie? Oczywiście!
Okej, wchodzę w to.
Zuch, chłopak! Zasady są proste. Albo odpowiadasz na bardzo osobiste pytanie na swój temat, albo musisz podjąć wyzwanie.
Wolę wyzwanie.
Okej, więc jeśli nie chcę odpowiadać na pytanie, mogę wybrać wyzwanie.
Chciałbyś.
To my decydujemy, czy to ma być prawda, czy wyzwanie. Albo robisz, jak ci każemy, albo pijesz. No dobra. Powiedz, czy spałeś już z kimś z Villedor?
Czy spałem? Chwila. Nigdy nie spałem.
No.
Więc powiem prawdę.
Nie.
Żartujesz sobie?
<laughs> Może gość ma standardy. Najpierw miłość i tak dalej.
Ta, powodzenia.
Nie każdy jest taki jak ty, Row.
Coś ci powiem po nagrywaniu.
Dobra, twoja kolej.
Okej.
Chcę, żebyś coś zagrała.
Spierdalaj.
<laughs>
Ej, <laughs> o co chodzi?
Napiję się. Nieważne.
Grasz na jakimś instrumencie.
Nieważne. Wypiłam. Lecimy dalej.
Kiedyś grała na ukulele.
Serio?
Ludzie, lecimy dalej. Aiden, zagraj dla Rowa. I chcę, żebyś kazał mu zaśpiewać. To będzie <laughs> straszne.
Co, że zaśpiewał?
No to... Dawać.
Zapytaj się, czym zajmował się w przeszłości. Zaśpiewaj!
Wyzwanie. Porusz te struny głosowe.
<clears throat> Sam się wróciłeś. You're my ragamuffin. You might think I'm tough and all, but I always have a ball with you.
<laughs>
You're my ragamuffin. I know it's just a silly name, but you set my heart aflame.
Warto było.
Za wszelką cenę.
It's true.
O Boże, zabijcie mnie, zabijcie mnie przed kolejną zwrotką.
Wow, stary, to, to było coś.
Dobra, wystarczy. Chciałbyś zapytać o coś tę doświadczoną zabójczynię? Zawsze zastanawiała mnie ta lista celów.
Zamknij się, Row. Nie twoja kolej.
Hmm.
Od czego się zaczęła się lista celów? Co zrobiłaś po...
Co zrobiłaś po ucieczce Waltza? To, je, to jest takie...
O!
Właśnie to jest przeszłość dla One.
Dobra.
Po tym, jak uciekłaś od Waltza, co robiłaś?
O, trudne pytanie.
Robiłam wszystko, co musiałam, żeby przetrwać.
A na przykład?
To już kolejne pytanie. Pij.
Nie, on chce, żebyś odpowiedziała na pierwsze.
Kogo obchodzi, czego on chce? To zaczęło się dużo wcześniej, kiedy uciekłam Waltzowi. Pomógł mi Frank. Pokazał mi, że mogę inaczej wykorzystać swój gniew. Wtedy myślałam, że do nich dołączę, że kiedyś zostanę nocną biegaczką. Ach, kogo ja oszukiwałam? Wykosili ich w wieżowcu V N C. Frank stracił niemal wszystkich. Nocni biegacze padli, a Frank zaczął pić. Stracił wiarę w życie, w samego siebie. No więc nie jestem nocną biegaczką.
Ale przynajmniej mam swoją listę. Dobranoc.
Zadałem niewłaściwe pytanie.
To właśnie piękno tej gry, pielgrzymie. Prędzej czy później docierasz do niewłaściwego pytania. No to do zobaczenia.
Dobra. Ile odcinek trwa? Mhm. Jak nie będzie dialogu, to za chwilę zakończymy odcinek. Czekaj.
Oczy czarne,
Czekaj. Więc no, kochani, zakończymy już ten odcinek.
oczy
Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Widzimy się już w następnym odcinku z Dying Light dwa.
oczy
Subskrybujcie, żeby nie przegapić. Trzymajcie się i cześć.
Pa.